Wibracja 7 w kryształowej numerologii to kolor fioletowy. Ten fiolet reprezentuje tutaj przede wszystkim oczywiście duchowość, duchowy rozwój, duchowy wzrost, to wszystko, co związane jest z taką tematyką. Ale też pamiętajmy, że siódemka reprezentuje również rozwój intelektualny i również kolor fioletowy będzie bardzo ładnie z tym rezonował, ponieważ zawiera w sobie oczywiście elementy niebieskiego, które odnoszą się też do naszego intelektu. A zatem kolor fioletowy i fioletowy promień to Archanioł Zadkiel. Jeden z tych archaniołów, którzy są doskonale znani, którzy fantastycznie pomagają nam oczyścić swoje życie ze wszystkiego, co nam nie służy. Przypominam, że to właśnie Archanioł Zadkiel opiekuje się fioletowym płomieniem, z którym bardzo często pracuję i też jest to praktyka, którą wszystkim Wam polecam, ponieważ jest bardzo skuteczna. Warto nawet profilaktycznie od czasu do czasu oczyszczać swoją przestrzeń, swoje pole energetyczne i można do tego właśnie wykorzystać pomoc, wsparcie Archanioła Zadkiela. A zatem siódemka ze swoją głębią rozważań, kontemplacji, ze swoją duchowością, ze swoim przebogatym wnętrzem, z taką intelektualną ciekawością i chęcią poznawania świata. Bardzo ładnie wpisuje się tutaj w ten fiolet. Natomiast dopowiem, że Archanioł Zadkiel pomaga także pozbywać się tego wszystkiego, co w jakiś sposób nam szkodzi. A zatem każdy, kto interesuje się duchowością, prędzej czy później trafia na taki punkt, w którym chciałby zostawić przy sobie tylko to, co pochodzi ze światła, a pozbyć się tego, co w jakiś sposób utrudnia tę jego duchową ścieżkę. I tutaj właśnie praca z Archaniołem Zadkielem jest niezastąpiona, praca z fioletowym płomieniem jest niezastąpiona. Warto z tego korzystać, warto sięgać właśnie po wsparcie Archanioła Zadkiela po to, żeby oczyszczać swoje ścieżki, żeby oczyszczać to wszystko, co jest na przykład związane z naszą przestrzenią, z naszą pracą, z naszym domem, z naszą rodziną, tak?
Czy nawet możemy, przypomnę, oczyszczać sytuację. Te wszystkie sytuacje, które są dla nas w jakiś sposób skomplikowane. Archanioł Zadkiel, pracując na fioletowym płomieniu, ma potężną moc przekształcania mroku w światło. I z pewnego punktu widzenia możemy powiedzieć, że cała duchowość na tym polega, żeby dostrzegać światło w naszej codzienności, żeby umieć to światło odszukać, żeby umieć za tym światłem podążać. Tak naprawdę chyba na tym polega nasz rozwój i to wszystko, co ludzie tak ładnie nazywają duchowością. To jest właśnie poszukiwanie światła i czasem te ścieżki mogą być trudne, szczególnie dzisiaj, kiedy mamy tak ogromny wybór rozmaitych praktyk, rozmaitych właśnie dróg, rozmaitych nauczycieli i każdy chciałby odnaleźć coś, co jest dla niego najlepsze. W tym bardzo pomaga Archanioł Zadkiel, ponieważ pomaga jakby oczyścić tą drogę, ale pomaga też oczyścić takie, nazwijmy to umownie, zasłony, welony, które mamy założone na nasze trzecie oko, tak, na nasze postrzeganie świata. Archanioł Zadkiel pomaga dostrzegać prawdę, pomaga dostrzegać światło, a zatem może być doskonałym przewodnikiem właśnie wtedy, kiedy szukamy dla siebie najlepszej drogi rozwoju. Czyli możemy zwracać się bezpośrednio do Archanioła Zadkiela z prośbą o pomoc w pokazaniu właściwej ścieżki, w pomoc o tym, żeby odkryć, co jest dla mnie konkretnie najlepsze. Bo pamiętajcie, kochani moi, jesteśmy różni. Nie ma jednej drogi dobrej dla wszystkich. Nie ma jednej praktyki dobrej dla wszystkich. Nie ma jednej techniki dobrej dla wszystkich. Każdy z nas jest indywidualnością i każdy z nas powinien szukać tego, co jest dla niego najlepsze i z czym najlepiej się czuje. Archanioł Zadkiel pomaga właśnie w odnalezieniu tego, co jest indywidualnie do nas najlepiej dopasowane. Partnerem Archanioła Zadkiela, piękną kobiecą manifestacją archanielskiej energii jest Archai Ametystia. No, ja często też mówię Archai Ametyst, właśnie dlatego, że pracuję z kryształami, a Archai Ametystia bardzo mocno jest związana z kryształem fioletowym, oczywiście kryształem, który nazywa się ametyst. Jest nawet taka zasada, że te osoby, które pracują z energią archaniołów, mogą wziąć w dłoń kawałek ametystu i poprosić Archai Ametystię o dowolną pomoc w jakiejś tam sprawie, która jest dla nich ważna. Ten ametyst trzymany w ręce ułatwia połączenie z Archai Ametystią. Jest takie przekonanie, że jeśli pracujemy właśnie z tym kryształem ametystu, to Archai Ametystia natychmiast się manifestuje przy nas, tak jakby poprzez kryształ Można było z nią bez żadnego problemu i szybciutko zawsze się połączyć, niezależnie od tego, w jakiej sytuacji się znajdujemy. Archai Ametystia, pracując na tym fioletowym promieniu, dokłada do niego troszeczkę różu, troszeczkę różowego światła. To różowe światło symbolizuje miłość, czyli wypełnia to oczyszczanie miłością. I tutaj można by to jeszcze w taki sposób opisać, że praca Archai Ametystii jest mocniej przesiąknięta właśnie tą najsilniejszą energią świata, jaką jest uzdrawiająca moc miłości. A zatem ten fioletowy płomień, który wszystko oczyszcza, kiedy pracujemy z Archai Ametystią, dostaje troszeczkę więcej miłości i ta miłość nie tylko oczyszcza, ale także natychmiast uzdrawia te wszystkie rany, które zostały oczyszczone. Zatem to wszystko, co zostało zamienione w światło, dostaje jeszcze uzdrawiającą dawkę kochania. Archai Ametystia i Archanioł Zadkiel to piękna para, która pracuje w obszarze przede wszystkim oczyszczania, odtruwania, odsuwania od nas tego wszystkiego, co nam nie służy i zamieniania w światło tego wszystkiego, co pochodzi z mroku.